Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego w Ukrainie obchodzimy Stary Nowy Rok? Aż do 1918 roku Boże Narodzenie w Ukrainie obchodzono 25 grudnia. Ale w tamtym roku Ukraińska Republika Ludowa przyjęła kalendarz gregoriański. W ciągu jednego dnia 16 luty stał się 1 marca. Z tego 13-dniowego przeskoku narodziło się unikalne zjawisko. Drugi Nowy Rok, który przypada 14 stycznia. To noc masek i kozy małanki. Grupy przebierańców śpiewają szczodrywki od domu do domu, by życzyć szczęścia. Rozsypują ziarno wszędzie, życząc bogactwa i zdrowia. Ta tradycja, niczym polskie sypanie na weselach, wywodzi się z zamierzchłych czasów. W końcu w styczniu nie sieje się plonów. Nowy rok obchodzono z nadejściem wiosny jako odrodzenie matki natury. Nowy rok w styczniu był decyzją biurokratyczną podjętą znacznie później. Wiedziałeś o tym?